Hmm. No hejo, z tej strony Seba T V. Dzisiaj jest kolejny y, live, tylko że krótki. Y, pogoda trochę słaba. Chciałem sobie zobaczyć, co to jest to. Za chwilkę może sobie zobaczymy. Um, trochę sobie przesunę tę kamerkę jednak, bo tu mi troszkę zawadza. Albo nie, nie. Nie zawadza mi. Um, włączę sobie na, na teraz to sobie mogę... Y, aha, to... Mobi? Aha, o co chodzi? Dobra. Także mm, my będziemy sobie troszkę... My będziemy grać różnymi postaciami. Penny mam na dziesiątej randze. Jest okej, dobra. Myślę, że możemy pograć Rico. Myślę, na jakim trybie? Myślę, że na nagrodzie. Czekajcie sobie. A, dobra. Co to jest? Aha, to jest kamerka, dobra. A, to mikrofon, okej, dobra. Jak ktoś chce ze mną? Nie, nie, znaczy nie. Także my sobie tu live streamujemy i, i sobie gramy po prostu. Tylko żeby było trochę wyświetleń, no bo wiecie, no to jak robi. Nie mogę niestety dodać tutaj miniaturek, nie wiem na razie jak. Więc mnie ktoś zaraz zabije za to. Mm. Mm. Proszę was do dnia z życia Daryla. O, o nie, nie, nie. I do poprzedniego live'u. Oczywiście, bo jak by miało być inaczej. Dobra, wygrywamy. Więc jest spoko. Poko jest spoko, bo po, poko bądź spoko, bo ty nie jesteś na razie spoko, więc poko bądź spoko. Poko bądź spoko. Nie wiem, nie ma tu poko, no ale to co? Co z tego? Mogę sobie mówić, przegramy pewnie, bo wziąłem banty. A Rico na banty, no to nawet dobry, no ale Rico na banty, no to trochę zły wybór chyba. Po prostu miałem słaby team, no i po coś to zrobiła Piper, tylko sobie ulta zmarnowałaś. O, ja to sobie naładowałem. I zaraz zabiję. Nie, nie zabiłem. No, ten Oliwier to jest wkurzający taki koleś, że masakra. Pewnie przegram to. Tak, pewnie przegram. Popatrzymy sobie na czacik. Siema, siema, siema. Oglądałeś, wiem. Elo SeBBoX, siema. Elo panie, siema. Siema wszystkim, siema, siema, siema. Ściągnąłem sobie S F M. Tylko mi trochę się popsuł. Yy, także, no.
Ej, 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 idź mi stąd, idź mi stąd! No jednym punktem, no proszę mi kogoś tu zaraz zabić, no. No, no nie, no proszę was, no. Zabijcie tego bula! Nie, no nie, no ja, dlaczego? Mm, dlaczego? Koniec rozgrywki. Yy, zrobisz Q and A, no mogę. Yy, oj, to trochę zły wybór był. Dobra, pójdę na solo. Albo na duo. Kto tutaj? Ktoś chce ze mną? O, siema, możesz i być ze mną. Mm, zagramy sobie grę w parze. O, siema właśnie. To jest Wiktor Urban. Jakby co. No, także... Ym, my, ja sobie pójdę... Ym, y, tym. Dobra, Penny pójdę. Że spoko. Zagramy razem. No to dodaj mnie do drużyny, po prostu no to zagramy. Tylko potem jak ten mecz się skończy. Dobrze? Y, ja ci może wyślę ten y, y, kod drużyny, okej? Żeby coś było ten. No. Dzisiaj też z Dexim na live grałem. Lol. Mm, no, rozwal tego Power Cubesa. Ja, ja z tej mapy strasznie nienawidzę. Czemu ja tej mapy nienawidzę? Bo boty, te boty to mnie wykańczają. Dlatego nienawidzę tej mapy. Po prostu jej nienawidzę. Dobra, ale teamy zostało czterech teamów. O nie! O nie, zabije mnie zaraz. Idź mi stąd! Dobrze. Mm. Mamy siedem Power Cubesów. Mm. Mm, mm. Ginny, Ginny i ten. I, o, zabiłem y, Bibi i a Jin został. Jim, temu, czemu tego nie wziąłeś? No przyciągnij mnie, no pewnie, że tak. Po co? No ej, ej, Jin, idź stąd. Jin, wywalaj mi stąd. No tak, zabiję go zaraz strefa, no to co? Ej, no ale idź stąd, naprawdę. No już mu się e, Bibi zrespiła, także no my mamy osiem. I dalej jest, jest czterech teamów. Ej, ty, bo oni mnie zaraz tu, tu, zaraz mnie tu zabiją. Za chwilę będziemy mieć tych Power Cubesów oczywiście więcej. Sobie to weźmiemy. O. Mm, Robin Games. Chodź tu, Robinie. O, tak, zabijemy cię. O nie, dobra. O, już jest wielkie starcie, także spoko. Tylko nie, nie, proszę cię. Nie. Te boty są tak wkurzające, że to jest po prostu... No super, do mnie się dorwały. Nienawidzę tych botów. Mi we wszystkim przeszkadzają. Poza tym, że pomogły mi raz wygrać. Ej, oddaj to. Ej, oddaj to. Ej, nie, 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 nie. Ej, idź mi stąd, idź mi stąd. Poszła mi stąd, poszła mi stąd. Cała nadzieja, nadzieja w tobie.
No. Dobra, ja sobie, o nie. Dobra, ja sobie czat poczytam. No siema, siema, siema. Tylko wtedy poczekaj, bo dopiero wchodzę. Okej, okej. Kaka, okej. A wszystko. O, ja jestem tutaj już. Się zagapiłem w czat. O nie, o nie. Ten bot mnie tu zabije za chwilkę, także no, żeby nie było. Dobra. I dobra, no to ten, y, siema, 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 siema Miłosz. Plus siedem. To wejdź, czekaj. Czekaj, ja ci tu... Y, to, y, czekaj. Y. Nie, tu mi nic nie udostępniaj. Tego kodu. Y, o, skrzynkę sobie otworzę, także wejdź, czekaj. To jest mój czat drużyny. Także no my sobie tu poczekamy chwilę. Ze mną też zagrasz, no poczekajcie chwilę wszyscy, ok? Yy, zaakceptuj. Yy, także yy, poczekajcie wszyscy chwilę, no to dodasz mnie do tych. Jak tam wakacje? Dobrze, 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 dobra gra. Właśnie wiem, czy dobra była. Yy, no to wchodzi, wchodzi ktoś w końcu, czy nie? Yy, widzę, że Colta wybrałeś. Yy, o. Mm, możemy sobie wysłać to. Czekajcie, my sobie pogramy w to coś. Dobra, widzę, że jesteś, także... Yy, dobra. Ja Frankiem pogram na oblężeniu. Także no dobra. No, gotowi wszyscy? Wygląda wydarzenie. W to zagramy najpierw. Także spoko. Spoko, bo Poko jest, nie jest spoko. Wcale Poko nie jest spoko. Jezu, jak tutaj, jak tu jest po prostu leszczu. Dobra, zbierać śruby i nie dać się zestrzelić. Podstawa. Podstawa. Mm, o, już mają jedną śrubę. Tu jest crow, crow, kruk. Nieważne. Oj, zabijcie go. No i super, pewnie też przegramy. Z tego powodu. Ale nie będę od razu całej gry krytykował. Tylko dlatego, że my, no, nie mamy śruby. Niestety to jest już raczej przesądzone, ale no... Czwarty poziom, możemy łatwo go zabić, tylko ten Poko ze Star Powerem i on będzie wszystkich leczył, to nie mamy za bardzo szans i będę miał znowu minus sześć. Nie, dlaczego będę miał minus sześć? Dobra, nie, odbronimy się, obronimy się, spoko, spoko, po, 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 spoko, spoko. Tylko że oni już mają dwie śruby, a my niestety nie. My, o, o właśnie, oni już sobie to wszystko po prostu przejęli, no i trudno, no, trudno, no. Weź, idź mi stąd, crazy, idź mi stąd, crazy. Wysłała sześć zdjęć, nie teraz, sorki za mesa. Ej, ej, no. Halo, ej, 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 bo teraz...
No ej, patrzcie, jak mnie zrobił. No ej, wy, wyłącz. Znaczy nie to, tylko tu. No znowu będziemy się bronić. Super po prostu. Zły wybór się. Zły wybór. Tak tu jest. Raz się walczy z mocniejszym teamem, raz ze słabszym. Tego raczej już nie obronimy. Nie, ja w to wątpię. Nie da rady. Nie damy rady. Mm, no dobra, udało nam się, ale co z tego? Bo tu nam zaraz rozwalą. Patrzcie, mamy dwa procent. I naprawdę, to już na... To już... Mm. Mm. Nie ma co. Nie ma co, poczytam sobie od razu czat, bo to już... Wiecie, do klanu Polski Klub B S. No właśnie, właśnie, właśnie. Jak y, co, to ja jestem Lidia, wiem, ja mogę. Y, dobra, spadam byku, okej, pa. Y, no i znowu minus sześć, dobra, nie, my pogramy w coś innego, bo to jest już mnie wkurza. Nie, na pewno sobie przy, zmienimy wydarzenie. Y, no, no może na Spring Trapa sobie zrobimy. Co tam piszesz? Poczekamy sobie chwilkę, ja sobie tylko zmienię zadymiarza na boa. Co, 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 co? Dawaj z botami duo. Co z botami? Co? Ale nie, co, jak, gdzie, jak, po co, co, ja, a? Duo z botami. Gem grab. No to jest gem grab. Jestem gotowy. Grab, tak, nowy sus nasza Queen, o, super. Um, także, no już gotowi wszyscy? Wszyscy? Piszę, no już czy nie? No tak jest gem grab. Już? Okej, spoko, wszystko? Sam może gra grać, możesz. Dobra, to czekajcie. Yy, yy, sobie zrobimy tak i teraz yy, sobie dodamy yy, zaproś i jeszcze nie odrzuć. Zaakceptuj. No to co robimy w końcu? Dobra, duo gramy dalej. Tylko twórca zmienić wydarzenia. O, zaakceptuj. Gem grab teraz, ok? Gem grab!
Dobrze, także my już sobie tu zagramy. Ale ona wziął superancko. Wywaliło. Kiedy Minecraft? Nie wiem, kiedy Minecraft. Yy, yy, nie wiem, może niedługo. Dobrze, już możemy grać. Spoko, wszystko spoko. Dobrze. Yy, tu może potem jeszcze zagramy, będziemy sobie zmieniać trochę teamy, nie? Yy, jest tak, raz tak. Yy, o, ze Spike'iem gramy, także fajnie, fajnie, wszystko fajnie, dobra. Yy, Pam jest, czyli tygrysek, pam, pam, pam i dzidzia jest, dobra, tak się... Oj, o, zabij mnie, zabij mnie. A no co ze Spike'iem? Czemu ja tak wszystko muszę krytykować? Mm, mm, mm. O, po co to? Oj, no w sumie to co? Dobra, zabiłem gościa, tylko tego nie zabiję, bo ten Spike mnie wkurza. Ten Spike mnie naprawdę wkurza. Dobrze, mamy jednego gema. Klejnota. Eluwa! <laughs> Czego? Musz... No. O, co? <laughs> Ej, ty niezłe. Idź mi stąd. Trochę się hiszpańskiego uczyłem. Ale nie za dużo. Nie za dużo, ale się trochę uczyłem hiszpańskiego. Rano. No. Dobra. Nie mamy jak tego wygrać. Yy, kiedy Minecraft? Nie wiem kiedy Minecraft. Staram się, żeby niedługo był. W najbliższym czasie. E, no to co, co, co my pogramy? E, no, super. E, dobrze, że Frankiem nie grałem, dobra, nieważne. Mm, dobra, może zmienię zadymiarza na Darylisko, na Powerze ósmym. Piszę, w co, w co gramy? No w co gramy? No w co? A ja sobie poczytam czat. Jestem gotowy. Kiedy Minecraft? A, to, to stare już. Yy, elo, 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 elo. No gramy czy nie w końcu? Chowany z widzami. Nie, nie, nie teraz. Kiedy indziej? Kiedy, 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 kiedy indziej? Kiedy indziej? Indziej. Pisz indziej. Bo teraz to nie, teraz, teraz nie, teraz nie, teraz nie, teraz, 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 teraz nie, teraz, teraz nie, może innym razem. Może w nas następnym live. Nie, dobra, słuchajcie, nie, dobra, teraz sobie trochę sam pogram.
Ym, bo, no bo tak po prostu. Ym, spoko, spoko, spoko. To jak Kupsor, wiem, wiem, mogę zagrać. No możesz, możesz za chwilę, oczywiście, że możesz. Yy, wiem, że tutaj Kupsor, spoko, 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 wszystko. Spoko, wszystko, spoko, spoko. Mm. Mm, tu Frank do mnie zaraz podejdzie. Mm, także, o, no, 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 no. Karl, Karl idź. Jaki, czemu raz są niki, a raz nie ma? O, cześć Primo. Um, idź mi stąd. Um, to możemy sobie z tą ostatnią rundkę zagrać, co mi tu napisałeś. Za chwilę zobaczę nick, tylko o, oczywiście zginę lub wygram. Już nie mam do tej gry sił. No nie mam do tej gry sił. Yy, podasz kod. Seba dawaj grę z widzami, tak jak robił Dexy. Nie mogę teraz po prostu, no. Po prostu, no, no. Podam ci kod zaraz. Nie, na razie nie. Proszę mnie tu nie, na razie nie zapraszać. Yy, kod, kod, kod. Kod klubowy, gracze w trybie on. Utwórz kod drużyny. Nie. Macie tutaj kod? No już, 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 bo to ostatnia gra będzie pewnie. Teraz mam nick Szumi poda... O, już podałem. O, masz krała, spoko. Joker, wiem, wiem, wiem. Wiem. Dobra, i ostatnią grę gramy, dawaj. Nie, nie zbiorę ten tylko... Nie solo, tylko w parze. Bo to już będzie ostatnia gra niestety. Co mi tu przychodzi? Cenisz? Yy... Nie teraz mówię. Po live. Dobra, już gotowy, gotowy, gotowy. Dawaj, dawaj, gramy. Aha, dobra. Chyba zagram jeszcze solówę. Chyba cię wywaliło, no to... To najwyżej po prostu trudno, najwyżej w tym live, także... Naprawdę! Spoko. Chciałem duo grać. Ech, no dobra, to, to, to taka będzie ostatnia gra na, najwyżej po prostu. To się albo teraz to się... Nie, to się raczej na drugi dzień zapisuje. To, co, co widziałem, to mi tego pen, yy, wbijamy puszki na peny nie zapisało dopiero na drugi dzień. Mm. Mm, także no... Ej, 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 o nie, to nie było mądre. M M A, pomóż mi.
A co do kolejnych dni z życia brawlerów, to następny będzie Colt. Następny Colt będzie. O nie, nie, nie! Dobra, M M A go zabił. No co, jestem w twojej drużynie, po co ze mną sojusz, sojusz? A to jest ostatnia gra, bo ja naprawdę nie mam dużo czasu. Naprawdę nie mam. Trzy teamy i ja już kończę. Su, su, o tak od razu, po prostu, po prostu, z mostu, z mostu. E, poczytam sobie czat, może M M A mnie wybroni. Sobie dawaj grę z widzami. Ym, ym, kiedy następny live? Nie wiem, nie wiem, e, może w, nie wiem, nie wiem, może w następnym tygodniu. O, wielkie starcie akurat spoko, bo, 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 bo musimy kończyć, także mam nadzieję, że to szybko. Dobra, dawaj, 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 dawaj. No i M M A zgiń po prostu, albo wygraj. No wygraj M M A. M M A, M M A, M M A, M M A przegrał, także... Także to by było tyle na live. Sobie dawaj następny live chowany. Spoko, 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 będzie następny live chowany. Akurat właśnie takie miałem plany, także no... Myślę, że ten y, live wam się spodobał i no i to będzie zapis oczywiście.